Oj, od wielu lat bardzo żywiołowo, bardzo, bardzo optymistycznie czekają na nas. Fajnie, że jest dobra pogoda, ładny, ładny dzień. Możemy zjeździć Racule Drzonków, więc mam nadzieję, że będzie pozytywny odbiór i radość, że przyjadą strażacy, poleją domy i posesje. W tym roku pieniądze są przeznaczone na zakup samochodu ambulansu. Mamy nadzieję, że będziemy mogli przez dłuższy okres, prowadząc zbiórkę, zebrać te środki. Wszystkich zachęcamy nie tylko do wrzutki do puszki, ale także do wrzutki na specjalnie utworzoną zrzutkę na stronie internetowej. Można to zobaczyć na naszej stronie www.ospracula.pl. Wszystkich mieszkańców Zielonej Góry zachęcamy, żeby nas wsparli. Chodzi o zakup ambulansu, który będzie wspierał nie tylko system ratownictwa, ale także zabezpieczał imprezy masowe, a w przypadku zdarzeń losowych także będziemy mogli pomóc ambulansem każdej osobie w potrzebie.